Jan Brzechwa, Pchła Szachrajka. Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa. Jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Więc salonik, więc sypialnię i jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz. O cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć z zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa kudłacza, owcę, kurę oraz koty szarobure. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Konik polny pchle szachrajce co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem miała życie ułożone znakomicie. Pchła szachrajka rzekła: lubię czasem w pchełki zagrać w klubie. Więc ubrana jak z igiełki pojechała zagrać w pchełki. Jedzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika. Jedzie pełna animuszu, w żakieciku z lila pluszu, z żółtym piórkiem w kapeluszu. W modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych. W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób. Pchła krzyknęła: dajcie drogę, jestem mała, przejść nie mogę. Tłum rozstąpił się, a ona przeszła środkiem niewzruszona. Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy. Postawiłabym 3 grosze na zielone. Bardzo proszę. Pchełki skaczą jak szalone, tu niebieskie, tam czerwone, tu wygrana, tam przegrana. Na zielone, proszę pana. Pchła szachrajka była mała, między pchełki się wmieszała i po stole sama skacze. Co to znaczy, myślą gracze? W którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż zielone.
Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą do domu pojechała po kryjomu. Pomyślała, po tej próbie nie pokażę się już w klubie. Taki dała więc telegram. Więcej z wami w pchełki nie gram.